Szanowni Państwo, zbliżamy się do końca roku 2008. Wydaje mi się, że to jest najlepszy czas na krótkie podsumowanie, co w tym roku udało się dokonać. Chronologicznie pragnę zacząć od uruchomienia strefy rekreacji dziecięcej w Borzęcinie. Jest to duży projekt, bardzo interesujący pod względem tego, co może zaoferować, głównie dzieciom i młodzieży. Projekt ten zrealizowany przy znaczącym współfinansowaniu z tak zwanego Funduszu Norweskiego. Cały obiekt składa się z kilku boisk, w tym głównie z boiska do piłki nożnej wykonanego z trawy syntetycznej, a to oznacza, że będzie można z niego korzystać przez cały rok, niezależnie od warunków pogodowych. Interesujący jest też skatepark, nowość w naszej gminie, ale od samego początku ciesząca się wielkim powodzeniem wśród dzieci i młodzieży. Dodatkowo znajdują się tam boiska do piłki siatkowej, do piłki koszykowej, do piłki ręcznej oraz stoły zewnętrzne do tenisa stołowego, siłownia i wiele innych mniejszych elementów. Serdecznie zapraszam do korzystania z tego obiektu, szczególnie dzieci i młodzież. Korzystanie jest bezpłatne, dlatego jest to atrakcyjne i myślę, że powinno się cieszyć wielkim powodzeniem. Do korzystania z tych obiektów nie potrzeba mieć własnego sprzętu. Na miejscu jest wypożyczalnia wyposażona w profesjonalny sprzęt. Wszystko można wypożyczyć bezpłatnie. Serdecznie zapraszam. Ważnym wydarzeniem w rozwoju naszej gminy było uruchomienie nowej automatycznej stacji uzdatniania wody w Borzęcinie Małym. Jest to obiekt bardzo ważny. Poza tym jest to pierwszy obiekt realizowany w ramach dużego projektu dofinansowanego z Funduszu Spójności Unii Europejskiej. Obiekt ten jest ważny ze względu na jego rolę, mianowicie będzie on odpowiadał za dostarczanie wody pitnej wysokiej jakości dla przeważającej liczby naszych mieszkańców. Projekt, o którym wspomniałem, jest realizowany od drugiej połowy 2007 roku, będzie zakończony w roku 2011.
Prócz części wodociągowej obejmuje on część kanalizacyjną, która będzie sprowadzać się do skanalizowania połowy powierzchni gminy. Wartość całego projektu opiewa na kwotę ponad 130 milionów złotych w cenach netto i jest w ponad 70% dofinansowany z Funduszu Spójności. W ramach tego projektu wykonywane są, a nawet niektóre zakończone, zadania kanalizacyjne. Zakończone zostało zadanie w Bliznem Jasińskiego, ulic Prusa, Kochanowskiego, Kraszewskiego, Reja, Świerczewskiego. W tej chwili jesteśmy przygotowani do rozpoczęcia robót pierwszego i drugiego etapu kanalizacji w Klaudynie. W miesiącu styczniu będą wykonawcy tych zadań. Kolejną ważną inwestycją realizowaną w gminie jest budowa nowego ośrodka zdrowia wraz z częścią zaplecza komunalnego. Prace budowlane idą bardzo sprawnie. Ciepła jesień sprzyja wykonywaniu tych prac. Miejmy nadzieję, że zostanie on wykonany w terminie, czyli w przyszłym roku. Nietypową, można powiedzieć, inwestycją, która została rozpoczęta, to jest budowa basenu w naszej gminie. Chcę przypomnieć, że zakupiliśmy ten obiekt w stanie rozpoczętym. W tej chwili trwają intensywne prace projektowe, które mają zaadaptować ten obiekt na nasze potrzeby. Pewne inwestycje są realizowane z pewnym poślizgiem czasowym. Mam tu głównie na myśli budowę przedszkola w Bliznem. W tej chwili jesteśmy na etapie starania się o pozwolenie na budowę. W pierwszych miesiącach, być może nawet w styczniu, ogłosimy przetarg na wyłonienie wykonawcy. Również opóźnieniu uległo wykonanie dachu na szkole podstawowej w Starych Babicach. Niemniej jednak tutaj już mamy podpisany kontrakt z wykonawcą. Zakończenie robót przewiduje się w maju 2009 roku. Pewnemu przesunięciu w realizacji uległa też budowa ulicy Kościuszki w Bliznem. Tutaj głównie z racji przeciągających się procedur pozyskania części gruntów na poszerzenie tej drogi. Udało się również wykonać wiele ulepszeń dróg gruntowych, tak zwanym destruktem. Myślę, że jest to znakomita poprawa stanu tych dróg. W każdym bądź razie mieszkańcy bardzo pozytywnie odbierają tę poprawę. Mam jeszcze jedną ważną informację.
Raczej organizacyjną. Chodzi o uruchomienie Straży Gminnej, która rozpoczęła działalność w miesiącu grudniu, a w pełnym składzie zacznie pracę od miesiąca stycznia 2009 roku.
Wzdłuż działki, to nieważne, kto przyjeżdżał, a właściciel powinien sprzątać tej działki. Teren położony jest przy działce i sprzątać powinien przy wyjazdach i zjazdy z dróg powinny być odmiecione i sprzątnięte by powinno być.